Moi drodzy, niewiarygodnej historii. I niech każdy z was wyciągnie z niej morał i go nie zapomni.
Ej, ziomek, wyjmij laptopa, mam małego kłopota. Y, bo ten, no ten...
Co ja chciałem?
E, a, y, list miłosny napisać miałem. Ty jesteś w to dobry, zapodaj jakiś tekst staromodny.
Wać panno Julio, od dawna żywię do ciebie ogromne uczucie.
Ej, ty wyluzuj, stary, co to za dyrdymały?
List miłosny, jaśnie panie. Wyraz twoich uczuć, który Julia dostanie.
A laski to wierzę? Ja w to nie wierzę.
Zaufaj mi, wielmożny panie.
No, kto pomyśli, może zgadnie. No, no, pisz, dyndalu, tylko dokładnie.
Mam dość tych oficjalnych łapów. Jakich to kręci chłopaków? Od dzisiaj nie chcę być sobą, lecz tą niezwykłą personą. Uwierzcie w to lub nie, w nowym wcieleniu nie poznacie mnie.
O, ja też tak chcę. Barbie, zamień mnie.
Mam na mieście ważne sprawy. Nie mam czasu na zabawy. Wyślij do niej maila tego. Nie zalep, mój kolego.
Y, już kareta czeka, panie. Jest na każde twe żądanie. Kordianie! Sprawdź, czy list dość zacny.
A czy bardzo znaczny?
Tak, to bardzo istotna sprawa. Miłość do Julii, naszego najjaśniejszego pana.
Bądź dobry, panie. Romantyczny. Zanieś do Julii ten list osobiście, skoro tak ważne dla niej są słowa w tym liście.
Zobacz, panny list przynoszę. Wołać ją proszę.
O ja! Jakiego laptopa dostałam! Właśnie takiego chciałam! Różowym jabłuszkiem! Balladenko, spójrz tylko, jaki słitaśny!
Jaki zacny, y, to znaczy to wypaśny.
Wać panna Julia? Ja nie poznaję. Skąd u panny te zwyczaje?
Ależ dyndal bez przesady, mamy nowiutkie zasady.
List miłosny przynoszę.
Tak poproszę.
Hmm, od cieśnika.
Całkiem dobry, tylko taki staromodny. A jakim wozem się lansuje?
W jakich klubach pokazuje?
Jam tylko sługa. Podałem, jak pan prosi. A teraz, jeśli pani pozwolisz, będę się wynosił.
Już pytasz.
A, proszę.
Czemu tak duż się poubierałyście? Dziwnie wyglądacie. Jakoś się zmieniłyście?
Hello! Na modzie to ty się nie znasz. Patrz, teraz takie cudniutkie dziewczynki tu masz.
A skąd, moja droga, masz takie sprzęty?
Ach, Romciu, po co ty taki spięty?
To ten Cześnik, więc ma ze mną porachunki.
Przecież nie dziwne, że woli mnie, a nie inne damulki.
Przecież nie dziwne, że woli nas, a nie inne damulki.
Rodzina Montekich nie takich już załatwiała. Żegna się z Cześnikiem, moja mała.
Ej, przecież mamy swoje zasady, nie?
Ej, bez przesady,
Przed przerwą poznaliśmy głównych bohaterów. Cześnik wysyła list miłosny do Julii. W tym czasie Julia przechodzi metamorfozę. Kończy z wizerunkiem poukładanej dziewczynki. Romeo znajduje prezent, który dostała od Cześnika. Rozpoczyna się między nimi walka o pannę Julię, która pod wpływem emocji zaczyna wątpić w swój nowy imidż lalki Barbie. A teraz rozstrzygnięcie akcji.
Chce zadymy? Będzie miał. Koleś niebieskim zadarł.
Po co na walkę mnie wezwałeś? Gadaj, co do mnie masz i miałeś.
Od dawna do mojej Julii zarywałeś.
Czego od niej chciałeś? Twojej? Nie oszukuj samego siebie. Nawet wasze rodziny wiedzą, że Julia nie pasuje do ciebie.
Bij sobie to do pustego łba, Julia o twoją miłość nie dba. Kłamiecie wszyscy i szukacie awantury. Julia niech przyjdzie i wyjaśni te spory.
Straciłam ochotę na te stroje różowo-złote i nic nie chcę od Cześnika. Niech jego laptop z mojego domu znika.
Jak to? Żarty sobie stroisz? Może tego tu się boisz?
Nie, ja przepraszam, wiem, że nie powinnam. Przeprosiny, Cześniku, jestem ci winna. I ty, Romeo, przebacz mi proszę. Wiem, że zrobiłam straszną głupotę. Rozumiem. Wybaczam.
Skoro tak, niech będzie, przyjęte. I Romeo, jest git, bo to było przegięcie.
Jak widzicie, moi drodzy, jedna obłuda, a wiele szkody. Tylko jeśli sobą będziecie, obrany cel na pewno osiągniecie. Udając kogoś, kim nie jesteście, i sobie, i innym burzycie szczęście. Zgoda jest w tym przypadku złotem, a awantura wielkim kłopotem. Tym razem koniec okazał się udany, ale nie zawsze tak szybko goimy rany. Miejmy swoje zasady moralne, dla każdego na swój sposób iście genialne. Nie rezygnujmy ze swojej osobowości. Dzięki temu wyróżniamy się na tle całości. Twórzmy jednak silną wspólnotę. Nie obrzucajmy wzajemnie przysłowiowym błotem. Pomagajmy sobie nawzajem, przecież Polska jest pięknym krajem. W Dzień Humanisty pamiętajmy o ojczystym języku, jakże elokwentnym i pełnym szyku. I nie zamieniajmy go na żaden inny, bo najpiękniejszy jest nasz polski zwinny.